Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa i dzisiaj oczywiście jest The Dawid Games ze mną.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie, witamy was y, w te święto Boże Ciało, y, że czerwona kartka to dzisiaj trochę inny odcinek, bo jak widzicie jesteśmy w menu głównym gry, e, znaczy no teraz jesteśmy, ale jak widzicie dodali nową zakładkę, ponieważ w ostatniej aktualizacji, która była dwa dni temu, dodali nowy tryb rozgrywki i jest to tryb rozgrywki taki na przykład, znaczy to są dwie tryb, dwa tryby rozgrywki, bo jest tryb areny i tryb układania bel. Em, Już pewnie na YouTubie widzieliście filmiki z tego, ja też troszeczkę popatrzyłem, żeby wiedzieć po prostu o co w tym chodzi, no i dzisiaj sobie em, w to e, pogramy. Dzisiaj nie będziemy grali w tryb układania bel, bo Dawid wrzuca odcinek i by miał straszne lagi, dlatego dzisiaj pogramy tylko na arenie. E, no i co, no że jeszcze zanim, znaczy to w sumie mogę rozpocząć mecz yy, i tak, żeby rozpocząć mecz, to muszę kliknąć rozpocznij mecz. Em, tutaj muszę kliknąć tak, gra wieloosobowa, max y, graczy, no to damy sobie dwa. Y, hasło to damy sobie jeden, dwa, trzy. O, dobra, nazwa gry jest Maticonix.
Dołączam. No, Maticonix, tak?
Dobra, start. Tak, dobra i mi się uruchamia teraz save, w sensie serwer i zaraz będziemy mogli ustawiać dalej opcje, bo żeby tutaj zacząć grać to, em, no to trzeba tutaj trochę tych opcji em, poustawiać. Mm, także nam się tu giera ładuje. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych lagów podczas tutaj ładowania. O, dobra. No i mamy teraz tak, y, musimy wybrać drużynę. Powiedzmy, że nie wiem, ja sobie wezmę y, drużynę tutaj niebieską. Dobra, i kontynuuj. Elegancko. Ogólnie jest to bardzo podobne do Rocketa. Mi się kojarzy takie ładowanie z Rocketem. Dobra, oczekiwanie na dołączenie graczy. Dawid, dołączaj. Bo nic dalej nie mogę robić.
No jakby serwer miał, to bym dołączył.
Co?
Jakby serwer był, to bym dołączył. Na razie czekam, aż się pojawi.
Mhm. No dobrze, że poczekamy, widzę.
<laughs> To jest farming.
Jak będzie problem z dołączeniem, jak będzie problem z dołączeniem, to cięcie zrobię po prostu. Mm. Tylko jest problem taki, że chyba nic innego nie mogę robić, jak ty nie dołączysz.
Czekaj.
A nie, mogę tutaj coś zrobić.
No nie, to...
Mamy głośną muzykę. A nie, to są takie ustawienia ogólne.
Czekaj, jeszcze raz. Tu dołącz do meczu.
Nazwa gracza, Maticonix Team. Ogólnie
Ale z dużej litery czy z małej?
z dużej Maticonix. Yy, ogólnie to nie pytajcie, czemu jest L zamiast T, po prostu ten mi nie działa, tak?
Maksymalnie.
Dlatego jest Matilconix. O, T, no trudno, nic nie poradzę. Znaczy no tutaj jest takie ustawienie, wiecie, standardowe, więc tutaj nic tam po nas. Tutaj mamy rozpocznij mecz, ale zanim rozpoczniemy, to Dawid musi dołączyć. Fajnie to wygląda.
O, jest!
O, to dobrze, że nie muszę cięcia robić.
Jeden, dwa, trzy. Start.
No chwilę, chwilę to zajmie, aż dołączymy, ale na spokojnie, dzisiaj nic innego robić nie będziemy. Także dzisiaj taki luźny odcineczek właśnie. Eee, więc Więc tak to. Mm, tak.
Zobaczymy, jak to w ogóle będzie na M P, bo my żeśmy nie sprawdzali, jak to z lagami, ze wszystkim.
No. Ale trochę, na pewno też chcę powiedzieć na początku, że trochę obczaiłem, jak ten tryb działa poza odcinkiem, żeby po prostu wiedzieć. Znaczy już u siebie nie dołączałem ani razu, ale na YouTubie sobie sprawdzałem, żeby mniej więcej czaić.
O! I teraz co mam kliknąć? Dołącz jako kapitan, dołącz jako gracz, czy co?
No, dołącz do tej czerwonej. Dołącz jako, tak, jako kapitan.
Ale jako kapitan czy gracz? No.
Dobra, no i git. I teraz tak. Yy, gra zaczyna się, dobra, i teraz rozpocznij mecz.
A, bo to będziemy zakazywać te maszyny.
Tak. Dobra, teraz tak. Tryb areny, mecz, trening. A nie, to, no to mecz chyba, tak? Mamy kliknąć tryb.
No.
Pełna rozgrywka, tylko układanie.
Pewnie wygrasz, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Aha, bele układanie. Tylko układanie, pełna rozgrywka. Dobra, dajmy pełną rozgrywkę. Drużyna rozpoczynająca, dobra, losowa drużyna. A tu są rzuty, dobra, kontynuuj. Dobra, pełna rozgrywka. O, dobra, faza zakazywania. I teraz tak, tutaj
Zakazujesz coś.
masz rzeczy, jakie zakazuję. No to w sumie nie wiem, co mogę zakazać, taki kombajn jakiś. Dobra, zakazajmy.
No.
Nie wiem, to możemy za ten. Dobra, potwierdź wybór. A, dobra, bo ja tu kombajn, a wszystko oddzielnie. Dobra.
A i teraz co mam zakazać? Kombajn jakiś.
No zakaz jakiś kombajn. Ja wziąłem jakiegoś klasy największego. Chyba.
Dobra, ja wziąłem to.
Aha. Dobra. A czemu ja nie mogę dalej zaznaczać?
Teraz ja znowu. No teraz ja i później znowu ty.
Aha. W taki sposób działa. My się dopiero uczymy tego, więc nas nie, nie wyzywajcie, że źle będziemy robić.
Teraz ty.
Yy, dobra, ciągnik, nie wiem. Byle jakie coś zaznaczę. Bo nie wiem, co zaznaczasz. Jakiś fajny dżungli.
Bo ci czasu braknie. Koniec czasu.
Zaznaczyłem.
A
Dobra.
teraz...
Rozpoczynanie fazy kapitanów.
O, co to jest? A co ja mam tu dać?
A to? Aha, tutaj mamy w-, wybierz jedną kategorię z każdej jednej kategorii. Dobra. Yy, no to nie wiem, to zaznaczę.
Ja to wybrałem.
Kurde, ja nie zdążyłem.
Ja jedno byle co klikłem.
<laughs> Ja też. Dobra.
A co to teraz? <laughs> Auto, co ja mam wybrać?
Ja nie wiem, ja nie mogę, ta, dobra. A, bo tutaj mogę jakieś rzeczy chyba...
Dobra, ja to biorę.
Nie wiem, biec. Szybki start? O. Pff. <laughs> Nie, ja nie zdążę tego zaznaczyć. <laughs> Ja nie wiem, co tam tu zaznaczało, ale dobra. Ja, ja normalnie nie zdążyłem.
Ja też. O, już to wczytuję.
<laughs> Ja nie zdążyłem zaznaczyć, bo czas szybko lecił.
Ja klikłem potwierdź, ale mi nie zaznaczyło.
Spoko.
Dobra. Ładowanie areny rozgrywki mamy. Okej.
Oczekiwanie na innych graczy mam.
Dobra, jest, wczytało nas.
Ło! Czekaj, trzeba wyłączyć to gówno.
Ej, czemu mi shadery nie wczy... shaderów nie wczytało?
No bo ja, ich nie wczytają, get ready. Jak to się zaczyna? A co, co to chodzi?
Dobra, mamy start.
Ja jadę kosić.
No właśnie, to wiesz, to musimy zrobić. Ej, ale lipa, sorry za grafikę widzowie, ale shaderów się nie da wczytać.
No bo tu nie będzie shaderów.
No bo tu ogólnie nie da się nic wgrać, ani modów, nic nie ma. To nawet shadery tu nie działają, wychodzi na to, tak?
No nie, shadery działają, tylko oświetlenia nie da się włączyć, bo, bo nie da się sklepu wejść.
No, oświetlenia nie da się włączyć. A to ciulowo.
Ja już koszę.
Dobra, czekaj, ja muszę kombajn wziąć. Gdzie się kombajn bierze? Gdzie jest?
Ja już jadę.
Kurde.
Kosić.
Gdzie jest kombajn? A tu jest kombajn. Dobra, tu wiecie, pierwszy raz gram, nie?
No i... Wole tym pokoszenia szesnaście na godzinę.
A ja wziąłem opcję, że mogę szybciej biegać chyba. Dobra, rozumiem. Ale zobaczcie, jak to fajnie zrobione jest. Tylko szkoda, że te, te, tego oświetlenia się wczytać nie, nie da, bo ta gra wygląda obrzydliwie, ale no już nic nie poradzę. Dobra, i teraz tak, możemy kosić. Ale ja wiem, czemu ja dostałem najmniejszy kombajn?
<laughs>
A nie da się nawet tempomatu włączyć.
Nic.
Nawet nie ma, ej, tu nic nie ma, nawet tego kierowania nie ma, o Boże.
Ale mam laga.
Ja też laga miałem.
No już nie. Chłopie, ja cztery tony mam.
Dobra, ja nie... Ja nie wchodzę dzisiaj do pierwszej osoby, bo po aktualizacji nie powczytywałem niczego. O!
O, ja mam laga takiego, że stoję w miejscu.
Wiktory. Ej, co już wygra... Co? O co tu chodzi?
Halo.
Mi kliknę, ja... Co? O co tu chodzi?
O, wy wywaliło mnie.
A czemu cię wywaliło?
Nie wiem, bo nagle się zrobiło dwa tysiące pingu i wywaliło mnie.
Aha. Bo ja dostałem Wiktory, że w sensie wygrałem. <laughs>
No, no bo jak mnie wywaliło, to żeś wygrał.
Co zajebista gra. Spoko.
<laughs>
<laughs> Pozdrawiam ten tryb, nie? Zajebisty, naprawdę. Automatyczny restart za siedem sekund. Ej, zobaczmy, co się stanie. trzy, dwa, jeden.
O! Nie mogę dołączyć.
O! Wczytuje mnie od nowa, tak?
Ale ja nie mogę dołączyć.
Poczekaj. Znaczy, zobacz... O, dobra. Dobra, spróbuj teraz dołączyć. Aha, czyli ja muszę od nowa ustawić to wszystko. No, kurwa beka.
Nie mam, bo jest dwóch na dwóch graczy.
Mhm. A mogę to zmienić? Czekaj.
Och, już jest start. Już jest jeden.
To spróbuj dołączyć.
Ale gra super, chłopie. Nakosiłem cztery tony zboża.
No ja też jakoś nie... Ledwo wjechałem w pole, dostaję, że wygrałem. No. Więcej zboża nakosiłem, dlatego wygrałem.
A, ledwo wjechał już więcej.
Nie, to fajna gra, powiem szczerze. Nie no, sorry, że my tego nie ogarniamy, pierwszy raz to gramy. Wiecie, jak to jest. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to może nagramy, jak się nie wkurwimy dzisiaj.
Ustawiaj to.
Dobra. Rozpocznij mecz. Czemu nie mogę? O. Yy. Dobra, no to tutaj tak samo wszystko damy. Bo znowu to ustawiać muszę. To się nie nagramy dziś.
I szybko to, to samo blokujemy, co było.
No tak. Ale nie pamiętam, co było.
Blokuj ten kombajn, ten klasa.
Czemu nie mogę kliknąć? Ej, czemu nie mogę teraz klikać nic?
Twoja kolej, nie wiem.
Ej. Ej, bez kitu, czemu nie mogę teraz nic wybrać? Ej, co jest z tą grą nie tak? Ty.
Co?
Nie mogę nic kliknąć. <laughs> Zajebisty, zajebisty tryb. Nie, ja szczerze mówiąc, tryb to jest jakiś żart. Nie wiem, czy my jesteśmy takimi...
Nie wiem, po co w ogóle to do farminga dodali.
Nie, znaczy to, to też jest, to można właśnie, dzielą się, dzielimy się na graczy, którzy mówią, że to jest bez sensu, no i niektórzy to fajnie.
Dla, dla mnie to jest bez sensu. Farming to jest rolnictwo, a nie kurwa Rocket League.
No tak, bo to jest taki Rocket League. Powiem szczerze, że ten tryb jest dla mnie żartem, bo ja teraz nic nie mogę zrobić, nie?
No.
No, gra mi się zbugowała całkowicie.
<laughs>
Nie mogę nic kliknąć.
No.
To jest try, ten tryb to jest żart.
Ja nie mogę kliknąć, bo pisze mi, oczekuję na ten, wybieranie przez niebieskiego.
A ja nic nie mogę, a ja nie mogę nic kliknąć, bo jak klikam, to nic mi nie daje to. Ne, escape'a nic nie mogę zrobić.
A, kli
Mogę tylko s...
a kliknij ten Windows, żeby ci tak jakby do pulpitu i dopiero.
No to mi nic to nie dało. Jaki to... Nie, ja już wiem, jaki tytuł dam tego odcinka. Ten nowy tryb to...
Wygrałem!
Nowy tryb w tej grze to jakiś żart, czy coś w tym stylu.
No. A to jest prawda.
Ja nie mogę. No i nic nie mogę zrobić, nie?
A ja mogę wyjść albo coś? Nie.
A weź spróbuj wyjść. To może...
Nie mogę, bo pisze mi, że czekanie na potwierdzenie przez niebieskiego.
No i co ja mam teraz zrobić?
No wyłącz farminga Alt F cztery.
No to musimy zrobić szybkie cięcie, widzowie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Yy, dołączyliśmy od nowa. Yy, próbujemy to znowu ten.
Próbujemy po raz kolejny wybrać.
Już z Dawidem żeśmy zaplanowali, że to jest pierwszy i ostatni odcinek z tego gówna. Bo to jest problem z samym dołączeniem. Więc... O, już teraz mogę zaznaczyć. Problem z samym dołączeniem jest, jest to takie gówno, że to jest po prostu śmiech na sali. Ja powiem szczerze, że wiem, jaki tytuł dam. Coś w stylu, że ten tryb to żart, czy coś w tym stylu. Także tam, no. Szybko to zaznaczaj i gramy.
No zaznaczam to, co było.
My mamy tu problem z dołączeniem samym, a wiecie, a tam a z samym graniem, więc to jest, ja mówię, to jest, jeżeli będziecie bardzo chcieli, to może mnie przekonacie, ale to łatwo, że wam tego nie uda.
Teraz ten... A co dopiero z graniem?
Dobra, teraz tak, prasę możemy zaznaczyć, dobra, potwierdź wybór.
A ten po co żeś...
Nie wiem, bierzemy byle jakie maszyny, wybieramy. O, teraz tutaj tak. Yy, nie wiem, dajmy. Ja byle co zaznaczam, szczerze mówiąc. Bo chcę to jak najszybciej już odpalić. Dobra. Mam nadzieję, że z Dawida znowu nie wyjebie. Zaraz. Bo będzie przypał. No ja zaznaczam byle co. Cześć, szybki start. Bieg. O, damy bieg. Ja chyba bie bieg zaznaczyłem ostatnio, że mogłem szybciej biegać, tak mi się wydaje. Dobra. Bo ogólnie w tym trybie jest tak, że nie ma tu żadnych modów. Nie, mo nie możemy się tepać. Nie możemy, nic nie możemy w zasadzie.
No. Tylko chodzi się.
Tylko można chodzić normalnie jak w realu, także no. Nawet shadery nie działają, także to, to jest śmiech na sali tutaj.
O, zaczynamy. Ty, dawaj, dawaj, dawaj.
O, dobra.
O, ja już jadę.
Ale jeszcze się nie rozpoczęło jak coś, spoko.
Ale ja już wyjecha- mogę wyjechać. O.
Get ready. Dobra, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Dobra. Lecimy. Dobra, od razu.
Ło! Ciężarówkę już mi podstawili.
<laughs> Ale teraz wielkie kombajny się zrespiły. A czemu wcześniej takie malutkie się zrespiły?
Ja miałem normalny duży.
A ja miałem taki malutki. A to mi się wielki zrespie. Nie wiem, czy to zrobi. O, no dobra, wywalone. Mamy wielki kombajn.
Aha, wsiąść nie mogę.
Hmm. Czemu nie mogę wziąć? A to może ja twój kombajn wziąłem, dlatego. Czy nie?
Nie, nie działa mi nic.
Czemu ci nie działa?
Okej.
No, ja jadę kosić. pięćdziesiąt na godzinę kombajnem, o kur... A ja mogę kosić osiemnaście na godzinę, czaisz to?
O, działa. Ło, co kombajn wziąłem.
Ale zajebiście. Dobra, czy ja dobre w ogóle pola koszę? Ja nie te pole koszę chyba.
Ja w randomowe wjeżdżam. Ja już koszę.
Ty, ja dobre pole... Ja nie wiem, czy dobre pole koszę.
No obojętnie, bo ty masz na swoim terenie tylko pola. Każde pole masz do koszenia, co tam jest.
Aha. No to wywalone.
A przynajmniej ugniatanie działa i ściernisko.
No, <laughs> przynajmniej to. No bo to musi działać, bo tu mamy teksturę podmienioną po prostu. Nie jest tak.
O, ale mam chłopie, dwadzieścia na godzinę koszę.
No. No i tu chodzi o to, że po prostu musimy jak najwięcej zboża zawieźć i jak najwięcej kostek słomy.
A ja, ty kosisz?
No tak.
A piszę ci, ile zboża ukosiłeś?
No sześć ton już.
Już sześć ton?
Tak.
Ja mam pięć dopiero.
Coś mi pyka i nie wiem co nawet.
Już teraz sześć.
O Boże, a co to wywaliło?
Drop spawned.
Ograniczenie prędkości.
<laughs>
A tu szalone narzędzie.
I mi dało tylko
Czekaj. O, dobra. Zebrałem, bo tutaj jakieś rzeczy się pojawiają. Nie, to jest taki Rocket Link. To można...
Ja nie wiem, ja na razie koszę. Mam dziesięć ton.
Ja też koszę. Ale to jest ta... A jak coś, to zbieraj sobie te rzeczy, co się pojawiają, bo to zajebiste jest.
No mamy zboostowane rzeczywiście trochę tu. Czemu tam przyczepa w polu stoi tak w ogóle?
Ej, nie wiem w ogóle jak zbiorniki mają te kombajny. Do ilu ja mogę sypać?
Czemu ten kombajn jechać nie chce? Dziwny ten tryb jest, szczerze mówiąc. Na początku nas wyjebało od razu.
<laughs>
Teraz jakieś tu... <laughs> Nie wiem, to, <laughs> najbardziej mnie to boli, że nie możemy shaderów czytać, znaczy oświetlenia. To jest najgorsze.
A, już rozkminiłem. Jak się jedzie w chwastach, to można najszybciej dwanaście, a jak bez chwastów to dwadzieścia.
Aha.
Ja mówię, czemu on mi zwalnia w niektórych miejscach?
No mi też tam nie chciał jechać. Dobra, już wiem.
A w chwastach tylko jest dwanaście, a tak to ten...
Ej, zajebiste. Znaczy, <laughs> nie, nie jest zajebiste. Bo same dołączanie tu...
A, będę się sypał.
Tutaj dołączanie same jest kurde dłuższe niż do G T A Online.
Ile masz ton? Tak z ciekawości.
<laughs> trzynaście.
Ja czternaście i pół.
Nie wiem, ja koszę dopóki pełny zbiornik wezmę.
O! Full zbiornik. czternaście i pół tony to jest full zbiornik. Jadę wysypać.
Ale u mnie więcej można. Zajebiście. Ty, ja nawet przyczepy nie biorę, a to jadę kombajnem od, od razu na spółkę.
A ja nie wiem, gdzie jest kub.
Ja oglądałem to gdzieś tam był. Ale to w jednym miejscu czy w dwóch miejscach? No to tak jakby jest lustrzane odbicie tych map. map. To jest to samo, tylko no. O, siedemnaście ton mi wchodzi do kombajnu, czaisz?
Ej, jak się wysypuje?
Na I.
A, dobra. A ja mówię, czemu nie działa?
A nie, ja tego... A mogę headera odpiąć? Nie mogę headera odpiąć.
No, no musisz wysypać.
Dobra, jednak, ej, nie da się tej gry tak oszukać. Po zbożu jak jedziesz, to też nie możesz, bo dwanaście na godzinę tylko się da.
No.
O, ale to jest...
Ło kurwa, na ziemię wysypałem.
<laughs>
Kurwa, nie traf...
Zajebiste to jest.
Nie, bo tu jak klikniesz i to na ziemię możesz syp- sypać normalnie.
No to niezły tryb. Ty, ale nie żeby coś, ale ciągnik potrzebuję, żeby wziąć przyczepę zapiąć.
A ja mi ciężarówkę podstawili.
A no, nie wiem, mi podstawili jakiś ten, prze, przeładowców.
<laughs> Widzę. A ciągnik jest ten...
Jeszcze tam bleka jest, pewnie nie wyładuje, znając życie.
No jest tam bleka.
Się nie da wyładować. A nie, czekaj.
No musisz jechać po tego Steyera, tam gdzie ruszyliśmy, tam gdzie był start, tam jest traktor.
Pff.
<laughs> I jeszcze musisz czymś sobie dojechać, bo z buta to chwilę zajmie.
Jeszcze muszę biec, nie? A nie przetepam się. <clears throat>
Ja koszę dalej.
A to człowiek przyzwyczajony, wiesz, do tepania i tak dalej. <laughs>
Ja, ja skoszę jedno całe pole i biorę się za prasową.
Ale ja sobie wziąłem tą opcję, że mogę ten yy, szybko biegać przynajmniej.
Ja mam opcję, że szybciej koszę.
A ile na godzinę kosisz? Ty, no nie mam ciągnika.
dwadzieścia cztery. No, obok tam na samym starcie był. Bynajmniej ja miałem tam Steyera.
No kurde.
Proszę mi ciągnik dać.
trzysta pingu mam, jeszcze mnie nie wywaliło, dobrze.
Jak się znowu wywali, to już nie odpalam tego kolejny raz. No kurde, pięć minut.
Przejdziesz do tego momentu, którego teraz jesteśmy. I tak zakończę odcinek.
To jest... Czy się pięć, pięć ten... O, jest jakiś ciągnik. pięć yy, minut się normalnie dołącza. Także to jest masakra pod tym względem. No ja cały czas zapominam, że tu nie ma tego, tempomatu nawet.
A tu się w ogóle kamerę da ustawić? O, da się ustawić F O V. No, da to wygląda.
Da się?
No. A mgłę da się włączyć?
Czekajcie. O! Bez kitu.
No, mgłę. Mgłę se włączyłem. Ło, to ja to wygląda. Jakoś jeszcze.
Czekaj. O, dobra. <laughs>
A mogę kość.
To przynajmniej komendy się da. O nie, nie gadaj, że... Nie zwolniło do dziesięciu. Po polu nie da się jechać szybciej.
<laughs>
<laughs> Nie, no to jest żart.
Ja mam trzydzieści ton już nasypane.
Ten tryb to jest żart. Nie, no ja nawet taki tytuł dam. Ten nowy tryb to żart. Pierwszy i ostatni raz w niego, w niego gram. Jakie gówno to jest. Ja szczerze mówiąc nie wiem, po co oni to dodali. Moim zdaniem jest to niepotrzebne do farmingu.
No, no moim też.
To jest takie gówno.
A ja nagrywam to tylko, bo Mati chciał.
Chciałem nagrać to, myślałem, że to będzie zajebiste, ale jakbym wiedział, że to...
Ale na mgle to ja gram.
No nawet z mgłą już.
Nawet shadery niepotrzebne.
<laughs> W miarę to wygląda, ale no. Ale mgła jednak zmienia w tym farmingu dużo.
No.
Dobra. Dobrze, że przynajmniej biegać się da po zbożu szybciej.
Dobra, więcej nie kuszę. Tyle zostawię.
To jeszcze prasować trzeba. Ja nie zacząłem.
No wiem, to teraz biegnę szybko sobie wysypać.
Trzy minuty zostały. Dobra, szybko, aby to przynajmniej zawieźć.
Ja też jadę zawieźć trzydzieści ton.
Jak coś, jak wysypuję zboże z kombajnu, to też nie wysiadaj, bo się nie będzie wysypywało. O, i teraz dostaliśmy chyba...
A, dobrze wiedzieć.
Co dostaliśmy teraz? Nawet nie wiem, co dostaliśmy.
A ja nie wiem, gdzie się jedzie wysypać. A ty tu kosisz!
No, wysypuje się. Dobra. Teraz jadę to wysypać szybko, bo zaraz czas się kończy.
A gdzie to się wysypuje?
Zaraz się czas skończy. No ja nie wiem, ja jadę tam, gdzie na filmie widziałem. U Czarnego Pana oglądałem film. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
No ja gdzieś dojechałem.
Może te, do takiego Stajera taką przyczepę, żeby podpiął, to jest w ogóle beka taka. Ale nie miałem innego ciągnika, musiałem tego wziąć. Ale pamiętam, tego Stajera na od zera mieliśmy kiedyś. To jeszcze ciągnik.
O, wysypuję!
Co?
Wysypałem.
Ja też idę. A gdzie...
Coś mam teraz razy trzy.
A gdzie ty to wysypałeś?
No tam, gdzie ty dojechałeś, to tam wysypałem. Tam trzeba dojechać w takie miejsce.
To ja jadę. O dobra, tu.
No, chłopie, to po polu ciężarówką dziewięć dych mi dali.
Dobra, teraz tak, jak to... To jeszcze...
No po prostu podjeżdżasz tam i...
No wiem, tylko ja mam tą przeładowczą przyczepę.
No to o, musisz najpierw otworzyć C T.
Wiem. Dobra, i teraz...
A ja nie ma innego traktora oprócz Steyera?
No nie wiem, ja nie, nie, innego nie mam.
No to co, on prasę tak pociągnie?
No kurde, no tu maszyny są bekowo, no Boże, taką wielką przeładowczą do takiego Steyera podpiąłem, no to wiesz. Jeżeli chodzi o podpinanie maszyn, no to beka taka trochę.
Później będziemy to wozić. No, ciekawe ile ja zwożę, jak została minuta. No, nie zdążę sprasować.
No nawet z prasowania nie zdążymy. No bo to ogólnie jest na dwóch graczy, znaczy bo my teraz gramy jeden na jeden, ale można grać na przykład trzech na trzech.
Na trzech. Trzy na trzy.
To wtedy to by było zajebiście, nie?
No.
Iż lepiej by to szło, bo jeden na jeden to jest za mało. Więc może kiedyś jak będziemy mieli więcej osób i jeśli nie wkurwimy na ten tryb, to może sobie zagramy w więcej osób w to. Bo tak jeden na jeden to to jednak jest takie no średnie.
Już mi się to nie podoba, a dopiero prasę podpinałem czterdzieści sekund.
Mi same wczytywanie się już tu nie podobało, ale już trudno. Nie, jakby nie te wczytywanie, tyle ustawianie yy, i w ogóle, no to spoko. Jeszcze się wkurzyłem, bo tutaj nie, nie działa oświetlenie, bo nie da się go włączyć. A tak poza tym to nawet jest spoko, nie? No, to jest,
O Boże, ten traktor jedzie dziesięć na godzinę z tym.
to jest takie właśnie, to jest taki, to jest taki właśnie mecz taki można powiedzieć na farminga. Z jednej strony jest to fajne, ale z drugiej strony jest to irytujące. Także wiesz.
I na jednej belki nie zdążę wypluć.
Ja nawet nie zacząłem prasować.
Ja zacząłem.
Dobra, i koniec.
Koniec. Wygrałem!
No, spoko.
<laughs>
I co, i co mi tu pokażę?
I statystyki.
Ja nawet, nawet prasować nie zacząłem. Hm, dostarczone zboże. Yy. A tu jakieś ten, mnożniki są.
No, dobra, to kończ ten, co teraz robimy?
No, ja już kończę odcinek.
A, dobra.
<laughs> Nawet nie będziemy się bawić chyba w te bele już dzisiaj, bo mi się nie chce zbytnio.
Ja nie chcę.
Bo te bele to wiecie, jakie jest układanie bel na M P, a tutaj pewnie lepiej to działać nie.
No, jeszcze na tym trybie.
Lepiej tu na pewno to działać nie będzie. Także jeżeli będziecie chcieli więcej, to pomyślimy. Na chwilę obecną był to pierwszy i ostatni odcinek, także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się do kolejnego i cześć.
Cześć!